W środku e, teraz siedem sześćset dwa razy dwa S. Zobaczymy, jak to pójdzie. Muszę powiedzieć, że nie mam dużego doświadczenia w jeździe w takich warunkach. Byłem na tej miejscówce, byłem chyba tutaj tylko raz, jeszcze z Kraytonem. Albo dwa razy, bo pamiętam, że jeździłem tu Kraytonem i S C pięć. Eee, no i bardzo fajnie. Nie wiem, na ile będzie potrzebny jakiś tam serwis po tej ilości, po tej ilości piachu. Na pewno dobre przedmuchanie. Natomiast mogę powiedzieć jedno, że... Ach, nie wyciągnąłem tego. Że przydaje się te, ta dodatkowa moc. To teraz całkiem też, powiedzmy, przyzwoicie, przyzwoicie chodzi na czterech, ale jednak taka prawdziwa zabawa zaczyna się przy sześciu. Jednak te sześć pozwala mu przelatywać nad tym wszystkim i on ciągnie bardzo fajnie już z dołu. Tutaj jeszcze często mam tą o, rezerwę, bo to teraz nie jest pełna moc, ale po prostu przy sześciu. Przy sześciu jest ten but, już ciągnie z dołu ładnie. Chociaż tutaj oczywiście jest faktycznie większa kontrola nad nim. To jest trzeci pakiet z rzędu, który w niego załadowałem. Bez żadnej przerwy. Co prawda jazdy były krótkie. O. I teraz też dwie i pół minuty i wysiadka. I to są Jenseisy. I to nie są bashingi. Czyli myślę, że można powiedzieć, że to nie jest jednak kwestia akumulatorów. I dobrze, i niedobrze. W sumie to raczej chodzi o te waruny i o temperatury, które tu się pojawiają. O, tak, teraz motor gorący, no to pewnie po prostu elektronika też, też ma trochę dosyć. Tak, skręt jest.
Ale nie ma reszty. Pewnie za chwilkę wróci. A jeszcze chwilę polatamy. Trzeba jechać dalej.